Mamy tutaj Lexusa U X dwieście pięćdziesiąt H. Podłączyliśmy się już pod fabryczne radio naszymi specjalnymi przewodami, aby nie ingerować w instalację pojazdu. Pokażę Wam też głośniki. Tutaj w desce rozdzielczej mamy zamontowanego Helixa i trzy z serii Compose. Głośnik koaksjalny, wysokiej jakości. Udało nam się go tutaj zmieścić. Idealnie pasuje, w-, zastąpił ośmiocentymetrowy głośnik fabryczny, bardzo kiepski. Tutaj w drzwiach mamy również z tej samej serii dwudziestocentymetrowy porządny głośnik. Na pewno zrobi to niesamowitą robotę w tych drzwiach. Drzwi już mamy wyciszone. Jest to oczywiście również i trójka z serii Compose, z tym, że dwudziestka, ponad sto watów R M S-u, potężny głośnik w drzwiach. Tylne drzwi zawędrował głośnik Focala dedykowany do Toyoty Lexusów I C sto sześćdziesiąt pięć. No, drzwi są już złożone, także wam tego nie pokażę. Wisienka na torcie. Wzmacniacz Matcha U P osiem z D S P, wzmacniacz, e, cyfrowy z procesorem. Świetny sprzęt, malutki jak widać, ale potężny, jeżeli chodzi o moc. Ukryty będzie pod podłogą, e, w bagażniku, a dokładniej pod, e, potężnym subwooferem dziesięciocalowym K dziesięć S E w wersji drugiej, również Helixa. Jak to wszystko zamkniemy, pięknie nam się to będzie komponować. Co Wam pokażę. Tak, na to wszystko idzie jeszcze podłoga bagażnika, także w ogóle nie stracimy przestrzeni ładunkowej, a będzie nam pięknie grało w tym samochodzie. Tak to właśnie wygląda. Pokażę Wam jeszcze filmik, jak już wszystko zamontujemy, zestroimy i będzie można ocenić finalny efekt. Tak to wygląda na ten moment. Dzięki, Top Auto.